Witaj, dobra duszo. Dzisiejszy obraz to nie jest kwestia słabej jakości wydruku. To obraz, który ma pokazywać ciemność i przytłumione światło lampionów. Nawet reprodukcji się to udało. Ja osobiście, oglądając ten obraz, mrużę oczy, próbując dostrzec szczegóły. Spójrzmy na wideo całego obrazu. Przedstawię go oficjalnie. To jest Niosący lampiony, Maxfield Parrish, około tysiąc dziewięćset ósmego roku. Jest to olej na płótnie, czyli farba olejna na płótnie, rozciągniętym na kartonie. Cały obraz ma sto jeden i sześć centymetra na osiemdziesiąt jeden ponad. E, studiował autor w Paryżu oraz w Filadelfii. Z samego opisu możemy zobaczyć, e, że jest to typ pracy ilustracyjnej na potrzeby czasopisma. Autor był popularny i znany z prac, które przedstawiały bajkowy, nierealny świat. Mocnych, nasyconych barw i fantastycznych, alegorycznych postaci. Sami spójrzcie. Tu, w tym przypadku, przedstawił grupę arlekinów wieszających lampiony. Kiedy zobaczyłam ten obraz, nie miałam wątpliwości, że doskonale pasuje na pierwszy dzień. Czemu? Dlatego, że lampiony są nieodłącznym elementem czasu Adwentu. W gwoli wytłumaczenia, bo może nie wszyscy to wiedzą, Adwent to dla katolików czas radosnego oczekiwania. I w tym czasie odprawiane są specjalne poranne msze, roraty, na których wierni przychodzą z własnymi lampionami lub świecami. Zwykle te msze odbywają się około szóstej rano lub późno, późno wieczorem, ale to już rzadziej. Po co są organizowane? Jaki to ma sens? O co w tym wszystkim chodzi? Ano taki, że sam fakt uczestniczenia w tej mszy pokazuje wysiłek i oczekiwanie. Aktywną gotowość na narodziny Zbawiciela. Bo przypomnę tylko, nawet jeśli jesteś osobą niewierzącą, to warto sobie zdać sprawę, co świętujemy. Chodzi nam o święta Bożego Narodzenia, czyli urodziny Boga.
Dla chrześcijan Boga człowieka, Jezusa, bo cała geneza tych świąt to święta chrześcijańskie. Jezus z Nazaretu, który według wiary chrześcijan jest wcielonym Bogiem i przyszedł na świat po to, żeby cierpieć za człowieka, oddać za niego swoje życie, by wybawić go z przykrych konsekwencji wszystkiego złego, co człowiek w swoim życiu narobił, mniej lub bardziej świadomie. I to jest głównym powodem do radości. Jest tak zwaną dobrą nowiną, którą przynosi Bóg. Czyli to, że przychodzi ktoś, kogo stać na wykupienie wszystkich naszych długów moralnych i daje nam wolność. To jest tyle tytułem koniecznego osadzenia kulturowego świąt Bożego Narodzenia. Inspirując się jednak pierwowzorem, chciałabym zaprosić Cię w podróż, w wesołą podróż, bo mającą wesoły cel, a mianowicie do otwarcia się i odciążenia z tych wszystkich rzeczy, które dźwigasz. Do tego będą nam potrzebne relacje, relacje z innymi, bo one dają nam poczucie bezpieczeństwa. Zatem, zatem zadanie na dziś, prócz oczywiście spisania trzech sukcesów i trzech powodów do wdzięczności, bo do tego zapraszam Cię zawsze i codziennie będę Ci o tym przypominać. Dziś pomysł dla Ciebie. Zastanów się, kto jest dla Ciebie oparciem. Nie musi być zawsze, ale jeśli pomyślisz, był tu, gdzie powinien być i pomógł. Komu oddasz swoje bagaże, które Cię obciążają na co dzień? Pomyśl. Jeśli masz taką osobę, to materiał do wdzięczności już masz. Lub jeśli takiej osoby nie masz, to dobra wiadomość dla Ciebie na ten adwent i chyba resztę Twojego życia jest taka, że taka osoba jest. Trzeba tylko wyruszyć w drogę, żeby się odnaleźć. Życzę Ci radosnego oczekiwania i oby spełniły się wszystkie dobre obietnice dla Ciebie. Do zobaczenia jutro.